Witajcie, moi drodzy widzowie, Total War Warhammer 3 Patch 6.3 DevBlog, czyli to, co będzie w najbliższej takiej mniejszej aktualizacji. Troszkę tu rzeczy się, powiedzmy, wydarzyło. Są to rzeczy na pierwszy rzut oka nawet dosyć spoko. Moim zdaniem te rzeczy powinny już być bardzo, bardzo dawno, ale przejdziemy sobie krok po kroku, co tutaj w ogóle mamy, bo mamy zmiany w większości w Tomb Knightsach i tak samo w Lizardmanach, czyli jaszczurki i królowie grobowców. Na początek takie ważne informacje też od samych twórców. Duża szansa, że też mogą się wysypać niektóre save'y. Z tego, co też pisali, nie powinny, ale jest duża szansa, że wiecie, jak to jest. Co wejdzie jakaś aktualizacja, nie będą działać mody, nie będą działać save'y, albo będzie po prostu crashować, albo komputer się będzie zwieszać. Jest tych możliwości niestety dosyć sporo. Z takich nowości w skrócie, właśnie duże poprawki u właśnie Tomb Knightsów, czyli Królowie Grobowców, jaszczurki, nowe darmowe jednostki Blessed, czyli te błogosławione, 20 jakichś nowych lokacji, jakieś tam pierdolety i inne takie rzeczy. Z takich najważniejszych rzeczy przejdźmy może najpierw przez Królów Grobowców. Królowie Grobowców mają mieć, powiedzmy, w takim mid-game'ie trochę przyspieszone, być trochę taką żywszą frakcją, bo opierali się na tym, że byli bardzo tacy zamuleni. No też niestety to wynika z tych jednostek, które mamy i jakim tempem mogliśmy, powiedzmy, dobrać się do tych lepszych jednostek. No było to niestety bardzo wolne. Odnośnie Konfederacji, bo mamy tutaj troszkę pozmieniane, mamy możliwość, że po Arkan po pokonaniu na przykład Kalidy, Katepa, brak przez kultu mogą się konfederować. Podobno, bo mamy też możliwość teraz konfederacji u królów grobowców poprzez atak, czyli bitwę, ewentualnie przez jakiś rytuał, bo też się trochę pozmieniało w drzewku technologicznym i to też będziemy za chwilę wyjaśniać. Niestety nie jest to też, powiedzmy, tak super omówione tutaj, więc takich szczegółowych rzeczy niestety jeszcze nie będzie, ale jak wejdzie patch, to pewnie zrobię jakiś filmik, przejrzę i oczywiście <laughs> też się wypowiem na ten temat. Słoje teraz wpadają po bitwach jak mięso u ogrów czy niewolnicy u mrocznych elfów. Będzie duża zmiana przy tym. Na co wydać? Możemy nowe właśnie rzeczy używać w kulcie, w szybka kasa, tempo badań, bo też teraz mamy więcej w technologii, powiedzmy, takich wymogów względem niektórych po prostu rytuałów, technologii, więc to będzie, powiedzmy, zwiększone na pewno. Można na pierwszy rzut oka spojrzeć na to, że w podstawowej wersji niestety tych urn no leciało mało. Ja wiem, że tam było 30 za każdą walkę i było można gdzieś tam, powiedzmy, naspamować, czekać na jakieś bunty i to w miarę farmić. Ale sam fakt, że te urny później były na przykład niewykorzystywane i tam, powiedzmy, do 50. setnej makstury było można to użyć, a później w sumie człowiek zapominał o tym.
Umiejętności. Każda postać dostała minimum jeden nowy perk. No to jest to, co ja w większości mówiłem, że niestety niektórzy bohaterowie bardzo odbiegają umiejętnościami od innych frakcji. No moim zdaniem tutaj się jeszcze powinni znaleźć w ogóle Wybrzeże Wampirów, bo tam jest tak ubogo, że już chyba większej biedy nie ma, już nawet bieda ich nie chce klepać. Lordowie dynastie dostają Never Say Die, czyli usuwa jakieś tam votes, nie wiem, co to w sumie jest, bo niestety <laughs> twórcy piszą czasem takie pierdolety, że no nie da się. Drzewko technologiczne, bo to jest w sumie takie chyba najważniejsze z takich powiedzmy zmian, no nie licząc tam tych konfederacji. No to drzewko technologiczne, niższe kary do badań za 6 dynastii, no bo tam kary były przecież olbrzymie, no i później jednak odblokowanie kolejnych armii. Ja wiem, że tam armia jest darmowa, dobra, ale z drugiej strony zobaczcie sobie po takich orkach, co mają zdecydowanie mocniejsze jednostki, szybciej dostępne i armii mogą sobie zrobić 5 razy tyle, co królowie grobowców, a kasy to im tak nigdy nie braknie. Więc to też takie było niestety trochę słabe. Drzewko właśnie, większe też limity jednostek, zwykle piechota plus 2, plus duże jednostki plus 1. No, ja robiłem na przykład DLC, znaczy powiedzmy takiego moda na Królów Grobowców i tam to wyglądało dużo lepiej. Tu widzę, że nie dodali chyba możliwości rekrutacji bohaterów, czyli jedynie możemy te limity odblokowywać dalej przez drzewko technologiczne. Choć jest niby zwiększony limit bohaterów, podnoszą też rangę rekrutacji. No, zobaczymy, bo tu w sumie, tak jak mówię, nie mam szczegółowych informacji, żeby wam dokładnie powiedzieć, co tutaj jest. Księgi Nagasza też tutaj otrzymały troszkę zmian. Część lokalizacji przeniesiona bliżej. No <laughs> powiem szczerze, że te księgi no, były wypieprzone tak daleko, że dramat. Tylko teraz niestety i tak jest dalej smutna informacja, bo dla na przykład Khatepa no będzie chyba albo inna lokalizacja, tak bym chociażby zrobił. O, ale to pewnie nie będzie, <laughs> no bo potem on nic nie pozbiera tych książek, więc trochę słabo. Faktycznie jest bardzo ciasno tutaj na pustyni, jak sobie zobaczycie. Wygląda to ok. No bo tu wyglądało to naprawdę tragicznie i nim my dojdziemy do tych ksiąg, też z drugiej strony niektóre te księgi i tak nie miały, powiedzmy, dobrych bonusów, więc to też wyglądało dosyć słabo. Efekty właśnie zostały wzmocnione dla każdej księgi, żeby każda księga miała jakieś większe szanse. I też zauważyłem, że jest chyba dużo więcej właśnie szansy na odnowienie jakby armii, czy tych jednostek, które mogły polec, coś na zasadzie demonów, że na przykład demon się wykruszył, ale finalnie mieliśmy szansę go odzyskać, więc to jest moim zdaniem spoko. Piramidy i unikatowe budowle, bo tu też się troszkę powiedzmy zmieniło.
Ale z takich większych zmian widzę, że tam mamy dla piramidy odporność przeciw wampirom, mamy też coś tam dla uszaptich, jakieś tam bonusy, jakieś bonusy dla standardowych szkieletów. No nie ma tu powiedzmy takich konkretów, więc ciężko powiedzieć co i jak. Przejdźmy w takim razie do Lizardmenów, bo jaszczuroludzie też otrzymali troszkę zmian. Powiem szczerze, no nie rozumiem troszkę zmian u Lizardmenów, bo finalnie nie są <laughs> oni złą frakcją. Porównując takich królów grobowców, a Lizardmenów, no to to jest trochę no coś nie halo. Zdecydowanie inne frakcje się tu powinny znaleźć, <laughs> a nie jaszczury. No ale dobra, omówmy w takim razie, co u jaszczur się pozmieniało. Drzewko technologii, duży remaster, więcej efektów, usunięto większość wymagań budynków. No tam powiem szczerze, z tych wymagań budynków to <laughs> był jakiś normalnie syf i ciężko było się tam w tym połapać. Na jakiejś takiej większej ekspansji no było naprawdę porąbane to. Gospodarka, budynki surowcowe teraz dają też trochę kasy. To jest to, co ja mówiłem, że Lizardmeni na niektórych tych budynkach, jak robiłem poradniki, oni nie mają aż tylu budynków jakoś mega kasowych. No wiem, że oni mogą tam zwiększać sobie tą sieć i tam bla bla bla, ale sam fakt, że tej kasy powiedzmy dużo nie było, budynki były też bardzo drogie, no i też się dosyć długo je budowało. Budynki i bestie, przeliczone koszty, czasy, dochody w całej ekonomii. No tego się <laughs> już boję wręcz. Nowy tier w łańcuchu, koniec sztywnego limitu na prowincję. Dla bestii mamy zamiast poza Kroxigorami zdobywają Wallbreaker, czyli jakąś umiejętność. Umiejętności i starty. Bohaterowie dostają małe błogosławieństwo, mini wersję lordowskich. <laughs> Po cholerę, jak oni są bardzo mocni. No ale dobra. Mazdamundi startuje z Soul Quenchem. Więcej skilli, wyższe limity i rangi rekrutacyjne zgodne z nowymi standardami. Total War Warhammer 3. <laughs> Standard i Warhammer 3, no dobre. Silniejszy tint u Saurusów i niefuralnych dino. No Saurusy są mocne, no kurwa, no co jest? <laughs> Bez sensu w ogóle ruszać saurusowe jednostki, przecież one mają takie staty, że mucha nie siada. No ale dobra. Widać, że ktoś z twórców uwielbia jaszczurki i dlatego tak <laughs> pewnie jest. Tak jak Imperium, Krasnoludy i parę innych frakcji, a reszta jest po prostu opluta. Przejdźmy dalej. Nowe błogosławione właśnie jednostki, czyli to, co powiedziałem na samym początku. Mamy Kameleon Stalkerów, mamy kohortę, czyli z tymi włóczniami. Co tu mamy? Reaper Dactyl Riders, mamy święte Kroksy, mamy Terradonów, widzę, Rozorony Pack, Salamandry. No, Salamandrami to i tak w większości nikt nie gra, prastare Stegadony.
System rekrutacji odświeżony. Przycisk zawsze aktywny, ale rekrutację kosztuje spawning sequence, ok. Jak zdobywać sekwencję, czyli będą jakby dodatkowe misje, edykty, rytuały przez Soteka, świątynię Nakai. Rytuał dodaje jeden do puli i daje zasób. Nie musisz od razu werbować. No okej. Co mamy tutaj zmiany? Mamy jeszcze zmiany w traitach, czyli startowe cechy dla nielegendarnych plus Alberic. <laughs> Nie wiem, co tam Alberic robi, ale okej. Przerobione pod realia, nowe poziomy, efekty zdolności, sensowniejsze buildy od pierwszych poziomów. Ok. Green skiny, czyli nasi zielonoskórzy. Skill update, uzupełnione skille dla bohaterów, którzy ominęli Omens of Destruction. <laughs> No, orków to Omen of Destruction zdecydowanie ominął. <laughs> Albo zrobiło taki łuk, że ja nie wiem. To w sumie nie mamy jakichś, powiedzmy, większych bonusów, bo tu jest, powiedzmy, taka delikatna zapowiedź. 20 nowych lokacji, lista nowych, bez spoilerów mechaniki. No jest tu taka dosyć ogólnie spora lista, mimo wszystko. Tu mamy właśnie pokazane jeszcze te jaszczurki, żebyście sobie zobaczyli. Tu mamy te Blessed, tu mamy właśnie pokazane te nowe traity. Tu mamy właśnie dla Bretonii. Finalnie tu mamy właśnie naszych zielonoskórych, którzy faktycznie coś tu dostali nowego. No powiem szczerze, że zielonoskórzy przy ostatnim DLC to odczułem, że oni w sumie dostali takiego największego kopa w dupę. Bo szczerze powiedziawszy, no nic ciekawego tam nie było, nawet z jednostek. <laughs> Moim zdaniem nie było czym się tam pochwalić. Nie licząc tego wypasionego pająka, to w sumie reszta tych jednostek to był syf. Jeśli chodzi jeszcze, mamy takie, powiedzmy, delikatne zmiany odnośnie właśnie kamery, żeby było bardziej krwiście. Już widzę taki spam, jak będziemy walczyć z jakimiś dużymi jednostkami, to tam w ogóle będzie syf. Nie trzeba już konta CA ani Total War Warhammer Access, aby odebrać darmowych po prostu heroldów. Tu mamy ich wypisanych. No było to w sumie głupie, bo to nie są już te czasy, żeby wszędzie zakładać konto po nawet darmowego bohatera albo do, nie wiem, lorda, którym i tak się raczej w życiu nie zagra. Więc to powiedzmy, że też jest duży plus. Finalnie oceniam to powiedzmy pozytywnie, bo nie można powiedzieć negatywnie, bo chociażby królowie grobowców się zmieniają, więc <laughs> to jest naprawdę spoko. No bo królowie grobowców byli bardzo nudni, mimo że ja uwielbiam tą frakcję i jest mi naprawdę ich żal, że są po prostu tak biedną frakcją. No i ta mechanika, to wszystko u nich było w ogóle nieprzemyślane, w ogóle nie jest na standard reali, jeszcze tym bardziej, gdzie zaczynają na pustyni, wszyscy są prawie tam zbici, przeciwników mają takich wykoksowanych, że no po prostu jeden wielki dramat, to naprawdę byli bardzo poszkodowani. Trochę jestem zły, że dali jaszczury, że zmieniają jaszczury, ale to jest kwestia tego, że jaszczury po prostu muszą się dobrze sprzedawać, no a jednak hajs, no co tu mówić więcej.
Wiemy, jak niestety jest i jak to wygląda, nie będę tego bardziej komentować, bo nie ma sensu. Moi drodzy, dajcie znać, co o tym myślicie, jak się z tym zaopatrujecie. Ja jak będę miał możliwość, czyli wejdzie ten patch już tak powiedzmy realnie w życie i coś już tam faktycznie będzie widać, to na pewno sobie królami grobowców i jaszczurami zagramy, żeby zobaczyć te zmiany i tam delikatnie jeszcze zerknę tych orków, czy coś faktycznie ciekawego, czy w sumie taka zapchaj dziura. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!